Ahoj, moi drodzy kapitanowie, ja jestem Andreman i chciałbym was dzisiaj zaprosić na bitwę, na której płynie kapitan Tajda z klanu Forshot. Płynie on tutaj na Iowa. Iowa to jeden z najpotężniejszych pancerników II wojny światowej. Ten okręt został zaprojektowany do eskortowania sił lotniskowców szturmowych. Przewyższała prędkość wszystkich pancerników na świecie. Przeżywalność pancernika została znacznie poprawiona dzięki nowatorskiemu, potężnemu systemowi ochrony przeciwlotniczej oraz całkowicie odmiennemu systemowi ochrony pancerza z wewnętrznym pasem pancernym. Ten okręt posiada artylerię o kalibrze 406 mm. Pociski z przeciwpancernych zadawają tutaj obrażenia 13,5 tysiąca z pocisków burzących OB 5736% możliwością podpalania i zasięg tych dział jest do 23 300 metrów. Moi drodzy, prędkość tego okrętu to jest, moi drodzy, 33 węzły oraz tutaj przeładowanie tych pocisków to jest 30 sekund. HP tego okrętu jest 79 tysięcy. Moi drodzy, bardzo Was gorąco zapraszam do oglądania, a wszystkie tutaj dane, które Wam podałem, to są dane podane bez zamontowanych flag, kamuflaży czy innych udogodnień. Dziękuję bardzo za wszystkie podesłane filmy. Usiądźcie wygodnie, odpływamy. Poszła salwa do Rygi. Jak jest, zobaczcie, już jest cytadela za 14,5 tysiąca. Ryga już musi ratować się, uciekać szybciutko za górki, ale lekko tutaj widzę hamuje. Jeszcze nie wiem, na co liczy. Jeżeli tutaj zostanie przeładowana, Ryga się zatrzymuje, stoi pięknie. Przeładowanie działa, moi drodzy. Aż pomernaż dostaje, Ryga się cofa, poszła salwa z tylnych dział. No sami sobie zobaczcie, dwa pociski, trzy, aj tam pudło takie 4 i 455. Ryga ucieka.
Tutaj kolega gra na takiej pozycji, zauważcie, snajperskiej pozycji, czy tak zwanego starego sokolego oka. Próbuje gdzieś tam z daleka bić do tych okrętów Ryga 14,6 km. Poszła salwa. Ło! Zobaczcie, jest cytadela, jest trafienie, jest zatopienie, dwie cytadele i tutaj na koncie kolegi, słuchajcie, jest zatopienie, 40 877 damage'u. Brawo, Tajdana, brawo, brawo. Piękny strzał. Jeszcze Izumo tam widzę stoi. Czas byłoby chyba się wyleczyć, tak jest. No niestety na chwilę obecną nasz team tutaj przegrywa. Nie mamy rdzenia. Okrętów również mamy mniej. I Iowa strzela. Jest, zobaczcie, dwie cytadele, jedno zatopienie. Bardzo fajnie trafione, ale to nie zmienia faktu, że w dalszym ciągu jesteśmy w opałach. Jeszcze jest Minnesota. Nie wiem, dlaczego ta Minnesota do Iowa nie strzela. Będzie ciężko w nią teraz trafić, bo widzę, że odbija lekko w prawo. Przymychałem gdzieś tam za górkę, ale to jest jeden z bliższych celi. Jeszcze jest Vento, zobaczcie, jak się tam czai. Cichutko za góreczką. Poszła salwa za 9472. Na 10 km znajduje się w zasięgu artylerii dodatkowej pancernik Vento. No jednak tu kolega będzie próbował chyba tego Stalingrada trzepnąć. Ależ to bardzo, bardzo blisko, zobaczcie, Vento nawet nie patrzy tutaj do niego, a raczej na niego armatami. Zobaczcie, poszła salwa. I jest cytadela, zobaczcie, jak pięknie tutaj dostał. Matko i córko. Vento w tej chwili będzie próbował się tutaj ratować, będzie musiał coś robić, aby się odwrócić. Tutaj jeszcze Pomern wciśnie w kierunek tego Vento. Jeszcze Iowa, jeszcze tam Minnesota zaraz się dokończy. Strzelaj w te Vento, zostaw tą Minnesota, no i tak zejdzie na dno, już jest na dnie. I daj Boże jeszcze taką salwę. Poszła salwa. Artyleria dodatkowo bija to Vento. Myślę, że będzie koniec. Nie, niestety. Zobaczcie, przebicie na wylot. 4 rykoszety. Ładujmy to, ładujmy, ściągnijmy to Vento. Veneto, przepraszam. Artyleria dodatkowa w dalszym ciągu obija tegoż pancernika. No może troszeczkę ten celownik, chociaż RNG tutaj miesza, zostaw tego Mogami. <laughs> Chociaż wybór należy do ciebie. No ja bym bił do pancernika, ale zobaczcie, ładna salwa idzie, pokazuje boczek Mogami.
Nie.
Enemy cruiser foundered.
No niesamowite, no zobaczcie, 3 cytadele, jedna salwa potężnych dział i mogami już jest na dnie, dewastujące uderzenie, no coś niesamowitego, a ja mu kazałem strzelać do pancernika Vento, no pięknie, bardzo, bardzo, bardzo piękny, celny strzał jeszcze gdzieś tam, Iowa na 21,5 km właśnie znika za wyspą, pokazuje się Eiger niemiecki krążowniczek, to na tyle obecną, co mógłbym tu zobaczyć. Jeszcze Uland, tak, wypływa Uland szwedzki, tutaj niszczyciel. Czy tutaj akurat Tajdana weźmie sobie na coś dodatkowo bije, no teraz tylko trafić i Uland tak już nawet nie trzeba. Piękne, pięknie Cleveland likwiduje Ulanda i Vento zlikwidował naszego Pomerna, więc tutaj słuchajcie, rdzeń, środek rdzenia nie jest nasz. 4 okręty kontra 5 okrętów. Ach, bo zobaczcie Zao, zobaczcie, jest Iowa, jaki wybór poszedł tutaj. Duża, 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 duża salwa poszła, jest i tutaj zobaczcie,
We've destroyed an enemy battleship.
Iowa na dnie, zostaje jeszcze Zao i zostaje tutaj Slawa. 4 okręty zatopione na koncie kolegi z klanu Foreshot, Tajdana. Miejmy nadzieję, że dobrze powiedziałem ten klan. Jeszcze zobaczcie, Slawa pokazuje bok. Jak pięknie, jaki potężny ten pancernik. Zobaczcie, jest przeładowanie, poszła salwa do Slawy. Miejmy nadzieję, że pożegnamy Slawę i niestety 12 900 z grosikami dostał tutaj Slawa. Pokazuje w dalszym ciągu boczek, próbuje uniknąć tej salwy. Za kilkanaście sekund będzie przeładowanie. Slawa odchodzi tutaj całkowicie z tego kapa. Jeszcze Zao, uwaga, Zao tu jest groźny, może wyrzucić tutaj torpedy. Te torpedy mogą zadać naprawdę, naprawdę duży damage, ale pokazuje bok, co za błąd! Niesamowite!
Enemy cruiser destroyed.
Za błędy trzeba odpowiadać. Zobaczcie, duży kaliber, Kraken uwolniony, no 5 okrętów zatopionych, brawo, brawo, brawo. Trzeba odpowiadać za błędy. To jest niepowtarzalny błąd, co tutaj pokazał kapitan Nazao, pokazując swój bok tuż, tuż przed takim potężnym pancernikiem i myślę, że tą Slawę również tutaj pożegnamy. I efekt? Piękne trafienie, bardzo ładnie.
Stara, dobra Iowa. No, chyba teraz już będzie koniec końców i będzie bitwa wygrana. Brawo, dziękuję za podesłanie bitwy. Brawo, brawo, brawo.
We've destroyed.